Attention. Hull failure imminent. All personnel abandon ship.
Launch in 3, 2, 1.
Tak, to zdecydowanie musiało boleć. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Koziomen i zapraszam do pierwszego odcinka z gry Subnautica. No może bez wstępu ugaśmy ten pożar, bo wszystko się tutaj pali i zaraz pogadamy na spokojnie. W ogóle statek tutaj wybuchł. Gdzieś tam? Nie. Już go tam nie ma. Oho, jakiś telefon? Tablet widzę. Tak, te korporacje.
You have suffered minor head trauma. This is considered an optimal outcome. This PDA has now rebooted in emergency mode with one directive: to keep you alive on an alien world. Please refer to the databank for detailed survival advice. Good luck.
No, także jak widzicie, sztuczna inteligencja życzy nam powodzenia. W ogóle wszystko nam tutaj dymi w ogóle. <laughs> Także jesteśmy w kapsule. Zaraz się przekonamy, co się tak naprawdę stało. Tak, to zdecydowanie w tym statku przylecieliśmy, tylko tak coś się jakby z nim stało, on tam na górze powinien być.
The Aurora suffered orbital hull failure. Cause unknown. Zero human life signs detected.
A, także jak słyszymy, nie, <laughs> chyba tylko my przeżyliśmy. Ten statek, z tego co przeczytałam, nazywa się Aurora. No i jak widzicie, gra jest po prostu przepiękna. Ta gra jest ładna. To muszę zaznaczyć na samym początku. Ta gra jest po prostu przepiękna. Faktura wody i tak dalej. No ale może nie rozwadźmy się nad fakturą wody i po prostu wskoczmy w końcu do niej.
No i no, szok jest spory, naprawdę jest ładnie, jest naprawdę kolorowo. Cała gra jest chyba taka kolorowa. Tutaj mamy jakieś rybki, jak widzicie. Jesteśmy chyba, tak, zdecydowanie jesteśmy na obcej planecie. No, raczej na Ziemi życie tak nie wygląda, chyba że za jakieś 5000 lat. Dobra, to co ja mogę robić? No tak. Ta gra teoretycznie wyszła. Co tu jest? Fragment skutera Siglet. Coś... Nie, nic nie mogę z tym zrobić, okej. Także gra wyszła parę ładnych lat temu. Ale nadal, jak widzicie, bugi są. To chyba wybuchnie, co? Dokładnie. To jest ogólnie gra survivalowa, czyli po prostu zbieramy, kraftujemy, próbujemy przeżyć. Mamy podstawowe parametry takie jak zdrowie, jedzenie, woda i tlen. No, czyli takie podstawowe. Tutaj widzę już jakiś rekin pływa. O, <laughs> ciekawe, ciekawe, że można pod wodą użyć gaśnic, to można szybciej wypłynąć na powierzchnię. O, właśnie tlenu potrzebujemy, bo bez tlenu się żyć nie da. To trzeba od razu zaznaczyć, bez tlenu nie da się żyć. Wiem, to dziwne, że to, w sensie to jest oczywiste, ale
New creature discovered.
potrzebny jest tlen, bo sprawdzałem.
Alien life forms may have unexpected increased to unlikely, but plausible oxygen.
Także jak widzieliście, rybki możemy łapać, możemy zbierać metal. Rybki to wiadomo... O. <laughs> Ja chyba chciałam umrzeć, wiecie? Ja chyba naprawdę chciałam umrzeć. Także rybki, no to wiadomo, jedzenie, woda, te sprawy, no a metal to jakbyśmy chcieli coś skraftować oczywiście. Także może wróćmy do naszej kapsuły. Bo tutaj mam coś takiego jak fabrykator, czyli no, w fabrykatorze my możemy po prostu zrobić dosłownie wszystko. Możemy od jedzenia po jakieś tam minerały, narzędzia, sprzęty, wszystko tu możemy robić tak naprawdę. Także ja na razie zrobię nam bateryjkę. Bateryjka się przyda, żeby zrobić skaner.
New blueprint acquired.
A dzięki skanerowi będziemy mogli badać przeróżne rzeczy.
Scanner can be used to synthesize blueprints, salvage technology, and to record alien biological data.
I teraz tak, możemy, jak widzicie, mamy mało jedzenia. Tak, w lewym dolnym rogu, jeżeli ktoś by jeszcze nie zauważył, no to usmażymy sobie teraz takiego łypacza.
The fabricator cooks small organisms while disposing of the Skeletal structure, bodily fluids, and internal organs, thus rendering them safe for human consumption.
Dwa nawet, o, mamy dwa. To ciekawe. No, czyli jak widzicie, stworzymy już sobie wodę, to teraz wypijemy. Tylko pod którym jest ekwipunek? A tak, pod tab. Teraz tak, zjedz, zjedz, wypij, wypij. Nie mogę wypić, a mogę wypić, okej, jest dobrze. To wracamy pod wodę. Wydaje mi się, że na początek, jak mówiłem, ta gra jest bardzo ładna. Wydaje mi się, że na początek powinniśmy zebrać trochę metalu. Coś poskanować tym skanerem. Tutaj, o, bardzo proszę, taki ładny skaner. Od razu go sobie przypiszę pod jedynkę. Uwierzcie mi, skaner się przyda i gaśnica, no to będzie na razie taka, myślę, nasz szybszy sposób na poruszanie się, a zaraz pokażę wam, jak działa skanowanie. Jak widzicie, mamy tutaj kosz na śmieci i w prawym dolnym rogu wyświetla mi się taka ikonka właśnie tego skanera i możemy teraz to przeskanować i będziemy mogli to później wytworzyć, ale
Oxygen. New blueprint acquired.
raczej <laughs> w kapsule nie potrzebuję żadnego kosza na śmieci, jest po prostu za mała. No dobra, to szukamy kolejnych rzeczy. Widzę, że tutaj mamy Seaglide'a. Seaglide to jest taki skuter podwodny, dzięki niemu będziemy mogli się szybciej przemieszczać. Właśnie w takich skrzynkach jak te znajdują się różne schematy. Ze schematów wiadomo, jak zbadamy, to będziemy mogli coś zrobić. Jeszcze jakieś grzyby wezmę. Ciekawe, czy grzyby można jeść, bo kiedyś się dało. Nie, nie da się już jeść grzybów. Smutne. No cóż. O, dobra. I jak widzicie, drugi fragment Seaglide'a. No i proszę, mamy już schemat. Mamy już schemat na Seaglide'a, co oznacza, że teraz zajmę się zbieraniem materiałów, żeby takiego Seaglide'a stworzyć i wam pokazać, ponieważ myślę, że taki Seaglide na start będzie dosyć optymalny.
Acquired.
Tutaj pierwszy łypacz bardzo proszę, drugi łypacz bardzo proszę, no i zaraz jeszcze jakiś złom pozbieramy. Ze złomu można robić tytan, czyli taki podstawowy metal w tym świecie, w tej grze. O, bo w świecie mają też zwykłe żelazo i tak dalej, ale żelazo to jest tam skomplikowane trochę, więc o, tutaj widzę coś do tworzenia, do przeskanowania, znaczy się. I no i proszę bardzo, już jesteśmy do przodu ze wszystkim. Zdążę czy nie zdążę, zdążę czy nie zdążę, zdążę czy nie zdążę. Coś tu jest? Dobra. <laughs> Nie chcę umierać! No, także jak widzieliście, umrzeć jest bardzo łatwo.
Ciekawe, czy zachował mi się ten schemat. Zobaczcie, zachował mi się i przenośna konsola pojazdów też. I nic nie straciłem. No proszę. Jednak śmierć nie jest straszna. Dobra, można w tej grze umierać na spokojnie. Oho, panowie rekinowie. Ale tak, straciłem, jak widzę... O, złoto! Straciłem, jak widzę, cały mój metal. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Oxygen.
Fajnie, ale zostaw mnie. Ja mówię, żebyś mnie zostawił. Nie chcę znowu umierać z powodu tlenu. Dużo jest tutaj tych rekinów. Ja się tych rekinów boję. Z własnego doświadczenia powiem wam, że lepiej się do nich nie zbliżać. To jest tak na przyszłość. Dobra. Już się bałem, że zgubiłem kapsułę. Dobra, czego potrzebujemy do tego Seaglide'a? Bo chciałam go jeszcze dzisiaj stworzyć. Żebym nie lamił już tak bardzo. Dobra. Bateria, smar, miedziany przewód i tytan. Tytan zrobimy bardzo łatwo. Bateria chyba też. Tak. Smar również, miedziany przewód również. Ale nigdzie niestety nie widzę żadnych wychodni. Z wychodni właśnie dostajemy wszystko. Pierwszy problem jest już rozwiązany. Ale czy ty możesz? Ja nie jestem twoim obiadem, ja jestem niesmaczny. No mówię, że ja jestem niesmaczny. Zostaw mnie. Zostaw mnie! Nie! Zła ryba. Zła ryba! No i dziabnął mnie. Co za ludzie. Tutaj widzę jakieś koralowce i tak dalej, ale nic specjalnie takiego potrzebnego. Tlen, tak, pamiętam tlen. Już raz zginąłem. Na samym początku serii. To chyba o mnie świadczy. Także przy mnie będziecie mogli popatrzeć, jak często ginie się z powodu braku tlenu. Dobra, z tego co pamiętam, kiedyś to był nóż, ale z czego robi się gumę silikonową? A, właśnie z tych wodorostów. No to dobra. To odpalę sobie jeszcze smaru trochę, no bo potrzebuję do...
Is essential.
Także smar był potrzebny przy tym Seaglide'zie. Zaraz jeszcze po baterię skończymy.
Weapons were removed from standard.
No dobra, ale my teraz szukamy metalu lub akatytan. Metal akatytan. W sumie nie, my teraz szukamy miedzi, nie metalu. Ja chyba jestem ślepy, bo nie widzę żadnego. Ale czy on mógłby mnie zostawić? Ich tu jest za dużo. Mówię wam, ich tu jest po prostu za dużo. O, kwarc widzę. To dobrze chyba. Tam jest więcej kwarcu, ale ja się tam boję schodzić, bo jak widzicie, tlenu to ja w ogóle nie mam. Chyba powinienem sobie jakąś butlę zrobić, ale zaraz o tym pomyślimy.
Oxygen.
Dobra, zdążę czy nie zdążę?
Tytan. Już myślałem, że miedź. Zdążysz, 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 zdążyłem. Zdążyłem. O, widzę tutaj, że mam już jakiś złom, ale złom mnie nie interesuje. Interesuje mnie, jak widzicie, miedź, a miedzi tu nie ma. Wszystko porozkradali, złodzieje jedne. No dobra, tu coś mamy. Może tu będzie miedź? Ja potrzebuję 3 miedzi, więc dobra. Pierwsza miedź jest. Jeszcze dwie i jesteśmy w domu, bo będziemy mogli szybciej się poruszać. O, nareszcie jest dzień. A, nie mam miejsca w ekwipunku, no to coś sobie wyrzucimy. Bo miedzi ja nie zostawię. Ja nie zostawię miedzi, bo ja chcę zrobić sobie Seaglide'a. Do Seaglide'a potrzebujemy tak, baterii i miedzianego przewodu. Gdzie jest miedziany przewód? Ktoś mi może powiedzieć? Dobra. Bateria. Jest. Miedziany przewód? Jest. Seaglide? Jest. Dobra. Podstawowy ekwipunek teraz mamy gotowy.
This will increase your effective exploration range.
Zobaczcie, jakie to jest wielkie.
For your safety, please pack supplies for long journeys and stay within 5 kilometers of the nearest life pod or habitat.
Zaraz sobie to przetestujemy. Zobaczcie, że mam tutaj mapkę, ale na razie to ja sobie wyrzucę. Co ja chciałam sobie wyrzucić? Już zapomniałam, co ja chciałam. Dobra, to chcę sobie wyrzucić, to też. Oj, dużo tych grzybków, oj, trochę dużo. I wrócę jeszcze właśnie po butlę, bo... Butla, butla, butla. Tytan razy 3, to sobie zaraz po to popłyniemy, bo widzicie, z tym to już nie ma żadnego problemu. Zobaczcie, popylamy sobie tym skuterkiem, nic nie jest dla nas groźne, nawet brak tlenu. Jesteśmy normalnie o, nieśmiertelni. No, tytan jest. I jest dobrze. Jesteśmy naprawdę już ustawieni do końca tego odcinka. Gdzie jesteś? Tu. Także już sobie przygotowuję butlę. Proszę bardzo, standardowa butla O2. I teraz będę miał
New blueprint acquired.
75 sekund. Nieźle. A do tego potrzebuję szkła, tytanu i srebra. Ze srebrem może być najgorzej. Szkło i tytan ogarniemy sobie na spokojnie, bo to są po prostu, jak widzicie, podstawowe materiały. To teraz sobie pozwolicie, popływam trochę i szukam jakichś schematów.
A few moments later.
Dobra, mamy srebro. Idziemy teraz szukać tytanu, tak, tytanu i kwarcu. Dobra, chyba mam już wszystko do wykonania tej ulepszonej butli, także jesteśmy naprawdę do przodu jak na razie. O, przenośna konsola pojazdów. To nas na razie na szczęście nie interesuje, bo gdyby nas interesowało, to mielibyśmy spory problem. Dobra, materiał podstawowy i szkło. Dwa szkła potrzebujemy.
Jeszcze naszej standardowej butli to ja sobie... A, nie mieści się.
A few moments later.
Okej. I lecimy. Ile teraz będę miał tlenu? Uhuhu, 135, zobaczcie, jak nam dużo dało teraz. Teraz to my jesteśmy po prostu ustatkowani do końca tej gry. Nie no, aż tak bardzo to nie, ale wiecie. Jednak to jest dużo. Naprawdę to jest dużo. Widzicie, tutaj mamy czerwony biom. No proszę, dzisiaj wszystko mi się układa po mojej myśli. Jak widzicie, tutaj mamy taki statek. Statek, tak. Dzisiaj zrobię po prostu wszystko w jednym odcinku. No i proszę bardzo, mamy tutaj jakiś wrak.
New wreckage discovered.
Jest coś w tym wraku? Wydaje mi się, że jest, czy nie? Mogę to zbadać?
Short-range scans suggest this biome supports extensive biodiversity.
Co to jest? O nie, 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 nie. To mnie boli, to mnie boli, to mnie bije i boli. <laughs> Dobra, wracam tutaj na dół. I skanujemy, skanujemy, skanujemy. Jeszcze raz skanujemy. Tam widzę jakieś w ogóle kapsułę. Raczej nie naszą, bo nasza jest w całości, nie jest na dnie. A tu w ósemce, co jest w kapsule numer 8? O, widzę jakąś kasetkę z danymi. O, wysokowydajnościowe płetwy, to się ceni.
New blueprint acquired.
Mamy tutaj jakieś PDA. Flary, też fajnie.
Acquiring new PDA data.
I gdzieś to powinno być drugie PDA. Tak coś mi się wydaje. A może nie ma? Nie wiem. Zresztą widziałam tutaj gdzieś tego Seamotha. Widziałam tam rekina. Drugiego już! To się naprawdę źle skończy, jeżeli tak dużo rekinów będę spotykał. To ta seria skończy się naprawdę bardzo szybko. Tak, widzę, przecież już płynę na górę. Seamoth to jest taka malusieńka łódź podwodna, która bardzo ułatwia nam poruszanie się tutaj w okolicy. Dlatego bardzo mi zależy na jak najszybszym zbadaniu tego. O, tu już jest biom grzybowy. Uhuhu. To zdecydowanie jestem w innym miejscu. Martwi mnie to, że jestem tak blisko Aurory. Wiecie, to Aurora nie jest bezpiecznym miejscem. To mogę wam powiedzieć tak od razu. O, to jest ten wrak. To jest chyba ten wrak, w którym byłem? Albo nie. Nie, to nie jest ten wrak, w którym byłem. To jest inny wrak. Okej. Mają tutaj coś ciekawego. Oj, mają. Zdecydowanie mają. Dobra, co my tu mamy? Bioreaktor.
Przyda się. Tak mi się wydaje.
New blueprint acquired.
Zazwyczaj korzystam z paneli słonecznych, jeżeli już coś buduję. No i chyba to jest Seamoth, tak? Czy nie? Tak, jesteśmy ustatkowani, proszę bardzo, mamy Seamotha. Dokładnie, pierwszy odcinek i Seamoth to jest naprawdę bardzo dobry wynik.
New blueprint acquired.
Ty się ode mnie odczep. Ty mała gnido, ty.
Oxygen efficiency decreased.
Słyszałem coś, czego nie chciałem słyszeć. Mam nadzieję, że to coś do mnie nie płynie. Dobra, musimy... Płynie. A tobie co się stało? Gościu, tu jest mój palnik laserowy. <laughs> Nie obrazisz się, jeżeli przeskanuję go? Chyba się obrazisz. Daj mi! Dobra. <laughs>
New blueprint acquired.
Już się bałem, że mnie zeżre.
30 seconds.
Ojoj. <laughs> Może mnie nie zdążyć. To jest tyle stworzeń, które chcą nas zabić, że to jest po prostu jakieś... To jest naprawdę bardzo przerażające. Płaszczaka, tak. Płaszczaka, tak. Na pewno spotkamy tutaj płaszczaka. Nie lubię być zabijany, to... Po prostu nie lubię być, no wiecie, to złe, to nie lubię być zabijany, słabo się z tym czuję, gdy jestem zabijany, to nie jest fajna rzecz.
Local scans show a nearby unknown environmental biome.
Ten dziad chciałby mnie zjeść, gdybym się z nim zaprzyjaźnił. Dlatego tego nie zrobiłem, nie dał mu się przytulić. Szukam teraz tych wychodni piaskowca, ponieważ z wychodni piaskowca można dostać o wiele lepsze. Tu jest jaskinia, ale ja się do jaskini nie zagłębiam, ponieważ nie ma wystarczającego ekwipunku. Naprawdę, do jaskiń to się wchodzi ze wszystkim, z Seamothem i tak dalej, także na razie jest tak...
Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased.
Rozwijajmy się tak na razie stopniowo, bym powiedział. Dobra, czego potrzebuję do Seamotha? Ołowiu... Dobra.
30 seconds.
Seamotha mogę już zrobić. Wrócimy sobie teraz do naszej bazy. Nie, to nie jest nasz baz, to jest nasza baza. Dobra. Jesteśmy z powrotem w bazie i teraz tak. Po kolei. Wysokowydajne płetwy, to jest lit. Tego nie zrobimy, litu nie posiadamy. Ołów mamy. Dalej, przynosi konsolę pojazdów, mamy wszystko. Wodoszczelna szafka. Mógłbym to zrobić. Palnik laserowy, siarka jaskinio, dwa diament i tak dalej. Dobra, narzędzie naprawcze, dobra. Potrzebujemy siarki jaskiniowej. Ja wiem, jak tą siarkę zdobyć. Tylko najpierw, zanim ja się po tą siarkę udam, to ja sobie schowam część przedmiotów.
Po prostu tak. Dla własnego bezpieczeństwa, bo ja się o nie boję, bo jak zginę, to się jeszcze coś stanie. A ja nie lubię, jak coś się dzieje. Lecimy na eksplorację jaskiń, bo w jaskiniach są takie małe stworki, potworki, które wyglądają niegroźnie, ale bardzo chcą się do nas przytulić. I jak się te stworki do nas przytulą, to lubią sobie wybuchnąć. A w ich gniazdach, to jest może wejście do jaskiń? No oczywiście, że nie ma. No a przy ich gniazdach, tam gdzie się rodzą, przy ich krzakach, nie wiem co to jest. No tam po prostu gdzie są, znajduje się siarka jaskiniowa. Czy ja mogę znaleźć jakieś wejście do głębszych jaskiń? Nie, nie tylko takich płytkich, bo poza tym, że tam były te głębsze jaskinie, no to tutaj przy naszej bazie startowej są takie małe, takie króciutkie. Mogę ich znaleźć, słuchajcie. Nie wiem, co jest ze mną nie tak, że ja nie potrafię znaleźć jednego wejścia do jaskini. O. Okej, jest różowo, to chyba dobrze trafiłem. Nie, nie, nie. Źle trafiłem. Nie wiem, co się teraz wydarzyło. Ta gra mnie po prostu nie lubi, nie szanuje mnie i tak dalej, i tak dalej, etc., etc. Dalej nigdzie nie widzę żadnego wejścia do jaskiń. Co mnie znowu goni? Wow, tlen! <laughs> Zapomniałem zupełnie o tlenie. To fajnie, żyć bez tlenu. To coś musi być ze mną nie tak. Albo coś z tą grą jest nie tak. W każdym razie coś jest nie tak. Coś jest bardzo nie tak. No nie ma, no! <laughs> Chyba nic z tym nie potrafię zrobić. Coś po prostu jest, mówię wam, ze mną nie tak. To może po prostu wróćmy do naszego... Nie do... Który raz już popełniam błąd, że zamiast mówić do naszej kapsuły. Właśnie, nie mogłem słowa znaleźć. Mówię do naszego kapsuły. Nie wiem, co jest dzisiaj ze mną nie tak. Ale w każdym razie ten materiał już się kończy, także bardzo chciałam wam podziękować za oglądanie. Naprawdę dziękuję, że jesteście tutaj ze mną. No i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku. A tymczasem trzymajcie się. Hej, hej!